Siema ziomeczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Wiem, że wam obiecałem, że nie będzie filmów na roku szkolnym, no ale jeżeli mam okazję nagrać, to po prostu nie mogę się powstrzymać, bo to jest moja pasja. Nagrywam dla was, mam nadzieję, że jeszcze nie uciekliście z tego kanału, że nie zrezygnowaliście z subskrybowania. Także dzisiaj, jak widzicie, nie Brawl Stars, ale już inna gra, bo wracamy z powrotem do Doge Futa. Jeżeli ktoś jest dłużej na moim kanale, to wie, że jak miałem tam 400 subskrypcji, to często nagrywałem Doge Futa, lecz dużo filmów już usunąłem. Ale dzisiaj mamy Doge Futa 20, wyszedł kilka dni temu i wpadłem na pomysł, żeby nagrać, tak jak zrobiłem to kiedyś, jak się kopiuje w nim karty, żeby się nieco wzbogacić. Także bez przedłużania, bo i tak już wam dużo czasu zająłem, lecimy! Dobra, więc sposób, który wam dzisiaj przedstawię, niczym nie różni się od tego, co pokazywałem wam w poprzednich wersjach Doge Futa i potrzebne nam oczywiście do tego będzie drugie urządzenie, na przykład tablet lub telefon, na którym mamy inne konto, Google Play. Oczywiście trzeba mieć tam Doge Futa, no ale to już taka oczywista rzecz, no ale powiem, żeby nie było, poradnik musi być kompletny. Także pierwsze co robimy, no to musimy mieć jakąś kartę, którą chcemy skopiować. Ja tutaj widzicie, mam trochę Oblaków, mam Edena Hazarda. Oczywiście tutaj nie trafiłem wszystkiego, ja jedynie trafiłem Oblaka, a inne karty podesłał mi mój kolega, któremu dziękuję za to. No i tutaj widzicie, mamy Salaha, Modricia, Alissona, no i tam różne karty. Ja na przykład skopiuję sobie, no powiedzmy Edena Hazarda, bo mam jego tylko jedną kartę, także już wam pokazuję, jak to trzeba zrobić. Wyłączamy grę całkowicie. Wchodzimy w kopię zapasową. Wybieramy pamięć zewnętrzną, karta pamięci, tutaj jak chcecie. Ja wam tutaj nie pokażę, bo każdy ma pewnie inny telefon, no ale ja wam pokazuję, jak to się u mnie robi. Po prostu musicie wejść w kopię zapasową, klikacie utwórz kopię zapasową, no i wybieracie tutaj Doge Fut, tam się to zaraz wszystko musi załadować, bo trochę tego mam, no i to się wszystko oblicza i tak dalej. Także zobaczymy, jak to się zrobi i już wam tutaj pokażę. Ok, dobra, już nawet bez cięcia wszystko się zrobiło. Wchodzimy w aplikację i dane, zaznaczam aplikację i dane do Doge Futa 20, klikam OK. No i robi mi się w tej chwili kopia zapasowa do Doge Futa 20 i oczywiście, jeżeli ktoś nie wie, na czym to polega, to po prostu zapisują nam się wszystkie dane, statystyki i tak dalej w naszym Doge Fucie, w naszej grze i cokolwiek zrobimy, na przykład, nie wiem, wydamy cały hajs, to zaraz możemy to sobie przywrócić, bo po prostu mamy tą kopię zapasową. Ja, widzicie, mi się tutaj już zrobiła, no i wracamy do Doge Futa.
No i teraz wysyłamy sobie zaproszenie z drugiego konta. Mi tutaj zaraz przyjdzie. Poczekajcie, już sobie wysłałem. Chwilkę trzeba poczekać na to. Zaraz powinno nam się tutaj wyświetlić. O, widzicie, już mamy, także akceptuję to. No i dodajemy tutaj tego Edena Hazarda. Wysyłamy propozycję, z drugiego konta sobie nic nie dam. Akceptuję, akceptuję, ok, akceptuję. No i widzicie, transakcja, że wymiana przebiegła pomyślnie. No i jak widzicie, wejdę w moje karty teraz. Edena Hazarda tutaj już nie ma. Nawet sobie go tutaj wyszukam. Hazard nie ma. Nie ma Edena Hazarda w moim zbiorze kart. No i teraz wyłączamy grę. Wchodzimy z powrotem tak w tą kopię zapasową. Tutaj widzimy, mamy 19 września, 12:31 sprzed 2 minut. Klikamy w to oczywiście. To nam się załadowało. Klikamy przywróć. No i nam się tutaj wszystko już przywraca. I jak widzicie, udało się. Przywracanie ukończone. No i wracamy z powrotem do Dogefuta. No i wejdę w moje karty i mamy Edena Hazarda. Tutaj już widzicie, wysłałem sobie zaproszenie z drugiego konta. Eden Hazard jest w naszym zbiorze kart. Akceptujemy sobie zaproszenie z mojego drugiego konta. No i tutaj też nie damy nic. A z drugiego konta wysyłam sobie z powrotem Edena Hazarda. Czekajcie, sobie zaznaczę. Wyślij propozycję. Ok, tu akceptuję, tutaj akceptuję. Czekajcie, jeszcze na tablecie zaakceptuję. Ok, i wymiana zakończona. I jak widzicie, w moich kartach mam już dwie karty Edena Hazarda. Także tak jak mówiłem, niczym się to nie różniło od tego, jak to się robiło w Dogefucie 17, 18 i 19. Chociaż do 19, jak dobrze pamiętam, chyba nie nagrałem takiego poradnika. Nie, nagrałem, przepraszam, nagrałem do 19. Tego do 17 nie nagrywałem, jeżeli dobrze pamiętam. No ale jak widzicie, jest to naprawdę bardzo prosty sposób. No i możecie się wzbogacić, tak jak widzicie, mam ponad 20 milionów na koncie, a naprawdę nie kopiowałem jakoś dużo tych kart. No ale jak skopiujecie sobie kartę wartą 500 tysięcy na rynku kilka razy i wystawicie ich na przykład 10, no to widzicie, profit rośnie i możecie się naprawdę łatwo wzbogacić. Wiem, że jest to trochę nieuczciwy sposób, no ale wiem, że dużo osób z tego korzysta. Nie znalazłem jeszcze żadnego poradnika na YouTubie w dniu, w którym to nagrywam, jak kopiować karty, także mam nadzieję, że będę pierwszy.
No i taka jedna sprawa dotycząca mojego kanału, tak jak wiecie, no nie nagrywam zbyt często na roku szkolnym i tak jak to zapowiedziałem, nie będę nagrywał, no ale po prostu chciałem, żebyście coś mieli ode mnie, bo miałem jeden filmik zaplanowany, ale tak go obejrzałem kilka razy i wyszedł taki cringe, że nie chciałem tego wstawiać. Było to dzwonienie do widzów, także, ale kiedyś to jeszcze nagram i mam nadzieję, że wyjdzie to w trochę lepszej wersji. A tymczasem no, nagrywam dla was Doge Futa 20, ale jeżeli jesteście ciekawi Brawl Stars, to posłuchajcie jeszcze jednej informacji. Założyłem nowy klan, Ja3kubeq przestał już istnieć, praktycznie tam nikt prawie już nie został. Teraz jest Ja3kubeq Team, także dołączajcie tam, bo naszym celem jest no, zająć wysokie miejsce w top 200, a nawet i w top 100 kraju oczywiście. No i chcielibyśmy też, żeby dużo osób dołączyło. Wejście jest od 8000 pucharków, no troszeczkę może i dużo, ale właśnie ten klan jest po to. Ja chciałem, żeby Ja3kubeq został akademią, ale jak zobaczyliście, że ja odeszłem, to już wy też zaczęliście odchodzić. No i tak troszeczkę słabo to wyszło, no ale dobrze, trudno. Teraz w Brawl Stars był update, wyszła ta nowa legenda i tak dalej, no ale dobra, to jest odcinek poświęcony doge fut, także ja wam już będę dziękował za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że jeszcze na roku szkolnym uda mi się kiedyś coś nagrać. Mam nadzieję, że się cieszycie. Jeżeli docenicie to, że nagrałem dla was filmik, zostawcie tutaj oczywiście łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Ja wam już dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.